Cześć, witam.
Powiedz mi, już widzę, że jesteś bardzo zmęczony, ale jak ty się czujesz po tej walce pięknej, zwycięskiej?
No czuję się rewelacyjnie, piękne uczucie. Wychodziłem z założeniem, żeby dać fajną, widowiskową walkę, niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram. Chciałem po prostu dla widzów, żeby mieli co oglądać i udało się, a przy tym jeszcze wygrać, także lepiej być nie mogło.
Mieli, mieli, bo tak naprawdę, no zobacz,
Mieli, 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 cała ośka zapierdala.
Wojtek Gola jednak tutaj gabarytowo trochę cię tutaj przeważał dość mocno, więc
Tak. Przepraszam, że ci przerwę, był faworytem według bukmacherów, większy zasięg, większy wzrost, większa waga, większa siła, przepraszam. Także no, pokazałem po prostu, że mniejszy też może, tylko musi mieć po prostu bardziej zacięty charakter. Wielkie, wielkie pozdro dla Wojtka, mega charakter, zawzięty, nieważne co o nim gadają, że jakiś tam bisek, coś tak dalej. To jest naprawdę bardzo sympatyczny facet. Trzymam za niego kciuki, życzę mu jak najlepiej.
Czyli co, jak Tuszol teraz wygrał z Wojtkiem, to teraz Tuszol jest największym biseksem.
sam mówiłeś, że to miała być twoja ostatnia walka. Czy tak będzie, czy faktycznie może jeszcze będziesz myślał?
Tak. Nie, to jest moja ostatnia walka, więcej już nie będzie.
A dlaczego?
Mam dużo projektów swoich, chcę się na nich skupić, chcę sobie łowić ryby, dostarczać content moim widzom, pomagać chłopakom przy projektach Bungee, które w tym roku są ogromne.
Ogromne, gokarty na ślepo, tak, ogromne są. Ja PD, nie.
Odbierz darmowe $30 przy pierwszych trzech wymianach skinów na PirateSwap. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod PLANB, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu PLANB zyskasz dodatkowy 35% bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym będziesz mógł zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe $30 na wymianę.
Nie jestem w stanie podejść do tego, wiem, że to są friki i mógłbym po prostu być łasy na pieniądze, machnąć ręką, powiedzieć dobra, nawet się nie przygotuję, idę i tyle, ale mój charakter by mi nie pozwolił.
Świąteczny overlay. Cześć Krysum.
Zawsze jak coś biorę, to przygotowuję się w 150%, a jeśli przygotowywałbym się do kolejnej walki, to zaniechałbym swoje obecne rzeczy, czego bym bardzo nie chciał. Także no, wziąłem teraz walkę tylko i wyłącznie dlatego, bo miałem okienko sezonowe, gdzie i tak nic nie miałem do roboty. Natomiast
Mówisz, fajna waleczka się szykuje.
na przyszłe gdzieś tam gale nie jestem zainteresowany.
Czy według ciebie Wojtek Gola w tym momencie po tym pojedynku mógł się skończyć?
Nie, w żadnym wypadku. Pokazał charakter jak najbardziej. Jeśli ktoś będzie mówił, że się skończył, że przegrał ze mną, tak dalej, że wstyd, walnijcie się w głowę naprawdę.
Nie no dobrze, Gola też dobrze się pokazał.
Postawcie się w jego sytuacji, mając tyle na głowie, mając taką presję, wyjść jeszcze, pokazać charakter, wytrzymać 3 rundy tlenowo, gdzie on ma jakieś tam problemy z sercem. Ode mnie naprawdę ogromny szacun, także hejterzy, Pierdolcie się.
<laughs>
No i właśnie to jest
Psy szczekają, karawana jedzie dalej.
przykład prawdziwej sportowej postawy, ale powiedz mi też przede wszystkim, jak ty oceniasz samą walkę Denisa na przykład Załęckiego z Bartkiem tutaj, Boże, z Bartkiem, z Filipem Bątkowskim?
Powiem tak, ciężko mi oceniać, bo akurat w tamtym momencie miałem jeszcze przepałkę.
Mhm.
Przygotowywaliśmy się, gdzieś tam podtrzymywaliśmy temperaturę ciała, coś tam zerkałem raz po raz. Widziałem, że naprawdę ciekawa walka i jeden, i drugi naprawdę bardzo mocne sierpy gdzieś tam. Z tego, co się zorientowałem, to chyba Denis został zdyskwalifikowany przez ciosy w tył głowy gdzieś tam notoryczne. No, ferwor walki, adrenalina, tak dalej, no zdarza się, no co mogę powiedzieć, ale fajna walka.
Słuchaj, jak to... Przepraszam. Słuchaj, jak ty oceniasz w ogóle to, że właśnie oni tutaj zaczynają się bić, okładać pięściami też, rozwalają wszystkie kamery. No i jakie jest twoje zdanie na ten temat? Bo ja rozumiem, że ty po prostu rozrób tutaj nienawidzisz.
Nie mój cyrk, nie moje małpy, nie będę komentował.
Dobra, ja też chciałam się też zapytać o twoją największą rybę, którą złapałeś, o twoje największe osiągnięcie tutaj rybackie.
Big Zakolak, dzięki za trzecie.
Wędkarskie.
<laughs> Wędkarskie, przepraszam.
Największa życiówka to jest halibut 70 kg, 1,70 m długości, złowiona na Nordkapie
Ta. On kurwa halibuta kurwa złowił. Weźcie kurwa, nie słuchajcie go, nie słuchajcie go. Ta, on złowił, no. Na bank, halibuta. 1,70 m kurwa, rybę jak on kurwa, weźcie, ta.
w Norwegii.
Pięknie, pięknie. Dobra, a tutaj gdzie chyba najlepsze połowy mogłeś mieć?
Chyba samego buta.
Mazury, bardzo piękne wody, skrywające ogromne ryby, także na pewno w tym roku zagoszczę tam z 2-3 razy.
Dobra, a twoje kolejne plany tak naprawdę z bungee? Coś możemy się spodziewać?
Nie mogę...
Bo ostatnio była koszykówka i też fajne, fajne tutaj.
No mamy parę projektów, ale nie mogę zdradzać. Na razie są tajne, są w trakcie realizacji. Śledźcie, naprawdę warto, będzie się działo w tym roku.
No dobra, a czy na przykład za rok, 2 lata, jeżeli daliby ci tutaj dobrą opcję walki, mógłbyś pomyśleć o tym, jeżeli miałbyś właśnie czas?
Jeśli będę miał czas, to mogę pomyśleć oczywiście. Natomiast na ten moment to w ogóle nie wchodzi w grę. A poza tym to za 2 lata nie wiem, czy dalej będę istniał. Na razie jest na mnie zapotrzebowanie, gdzieś tam ludzi cieszy moja obecność, bardzo też mnie to cieszy, że mam swoich fanów, jak i też hejterów. No zobaczymy, jak się kariera potoczy. Dzisiaj jestem, jutro może mnie nie być, także wszystko może się zdarzyć.
Pewnie, czy ktoś z bungee jeszcze tutaj może wystąpić, czy też nie możemy na to liczyć?
Nie wiem, nie chcę się wypowiadać.
Bo macie naprawdę bardzo mocne zasięgi i na pewno tutaj Fame musi was uwielbiać pod tym kątem przede wszystkim. No i też dajecie bardzo dobre walki, bo one są naprawdę widowiskowe, więc to jest bardzo kuszące. Przede wszystkim mogłoby być dla was, no i też właśnie dla Fame'u. I dobre pieniądze myślę, że za tym mogą iść.
No tak, skoro mamy duże zasięgi, to za tym też idą duże pieniądze. No, w 100% się zgodzę w tym, co powiedziałaś. Dobre walki dajemy, cieszy nas to.
Mamy za sobą swoje super community, których bardzo, community, których właśnie tutaj wszystkich widzów serdecznie pozdrawiam. No jesteśmy super ekipą. Każdemu życzę, żeby miał takie wsparcie i taką ekipę, jak my mamy.
Pewnie. Słuchaj, ja ci ślicznie dziękuję za ten wywiad.
Dziękuję bardzo.
No i życzę powodzenia w dalszym tak naprawdę w sporcie i tutaj w bungee.
Widzicie? Bungee to rodzina, kurwa.
Dziękuję bardzo.
Dzięki piękne.
Rozmawiałeś w ogóle z Józefem?
Rozmawiałem zaraz z nim jeszcze rozmawiałem w hotelu, no ale już więcej go nie będzie w moim narożniku, no nie przepala nerwów, nie przepala, no rozumiem, wiesz, trzeci intencjonalny faul w moją stronę. Jedyne, co mogę zrobić, to przeprosić k***a, tak jak zrobiłem to w oktagonie.
Co by się stało, gdybyś teraz spotkał Józefa?
Już spotkałem go po walce w ogóle na fejmie, ja po tej walce z Alberto, ja już chciałem, że wychodzę z tej klatki. No piłka na gołe pięści normalnie, Nie, właśnie nie, Alberta nie było.
Ale Alberto z nim był?
Był Józef w ogóle, ja sobie idę do szatni i wychodzi Józef tak skąd? I wygrałem tą walkę, tam on się zalał krwią, nas rozdzielili i dalej potem pierdzielił, żeby mnie oczywiście.
Teraz z twoim braciakiem ma konflikt.
No, gdzieś tam na backstage'u się jeszcze bili, tak?
Nie wiem.
Też nie wiem.
Gdzie tu ta afera jest?
Biednej, kurczę, pani Marioli orała głowę, że są przyjaciółkami, piły sobie razem kawę, przyszła dać prezent w święta swojej kobiecie i tak dalej.
A to jest kontakt wzrokowy już od 10 sekund, jakbyście zauważyli. Pa.
Biednej, kurczę, pani Marioli orała głowę, że są przyjaciółkami, piły sobie razem kawę, przyszła dać prezent w święta swojej kobiecie i tak dalej.
I teraz.
Po gówno, po gówno, bo ci z tego frajerze. Znaczy kurwa, ty pało. No to kurwa w czerwcu, ale się kurwa nie prój teraz, bo ci nawet nie mogę To chodź, ty kurwa. Ciągnij kichę, ciągnij, ty kurwa. To chodź, ty kurwa, ty się nie bój tak, ty. Dzisiaj pokazałeś, jak się bijesz. Dzisiaj każdy widział, jaką jesteś. Haha, ty charakterniaku pseudo.
Denis, czyli co? Czyli walka.
Dużo osób mi mówiło, że jestem strasznym. Nie wiem, mogę przeklinać, wypikasz se?
Możesz, no jasne, tam młodo pika.
Strasznym, strasznym z charakteru jestem, wiem, jestem wredny.
Zekse, dzięki za Prima.
Zdaję sobie z tego sprawę.
<clears throat>
Ponoć jest to mega potrzebne do sportu walki. Więc no, cieszę się bardzo, że udało mi się wygrać z większym, silniejszym, z faworytem. No pokazałem charakter. 3 tygodnie przygotowań. Kuba Wikłacz, super robota. Cały czerwony smok, dziękuję bardzo.
No Thanos dobry dał wywiad w oktagonie, to prawda.
No co mogę powiedzieć? Ogromne wsparcie z trybun, wsparcie bungee.
Cześć, Young Edit.
No inaczej nie mogło się skończyć.
Ja napisałem nam takiego tweeta po pierwszej rundzie, że ładnie się kulasz w tym parterze, dobra robota, Jakub Wikłacz. Stary, ty tam przychodziłeś z techniki do techniki, tu krucyfiks, tutaj balacha, tutaj chciałeś chyba trójkąt nogami zapiąć.
Tak.
Także coś tam było trenowane, co?
No było. Przyspieszony kurs parteru. No Kuba od początku mówił, że mam bardzo dobre predyspozycje, szybko łapię.
Cześć, wielki brat.
No i wykorzystałem to po prostu. Zabrakło w pierwszej rundzie troszeczkę czasu, ale udało mi się mu tą rękę mocno wykręcić. Na pewno ją czuł potem. No i plan, cały czas łyda, łyda okopywana, aż sam czuję
No.
moją nogę. No plan w 100% wypalił.
Dzięki, owcza.
Wypalił, ale Wojtek Gola mi się wydaje, że jest tak bardzo niewygodnym przeciwnikiem, on jest tak nieskoordynowany, nie wiadomo, co on robi, no nie?
Tak. Strasznie, strasznie. Pierwsza runda, nie wiedziałem, czego się spodziewać. Straszny obłęd miał w oczach. Straszny obłęd miał w oczach. Nie wiedziałem naprawdę, czego się spodziewać. A potem druga, trzecia runda już był strasznie przewidywalny. Do każdego ciosu zbierał się, charakterystycznie
No.
To już wiedziałem, że coś idzie, nie? No i zejście na bebechy, na bebechy, na bebechy. I bezpiecznie dystans, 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 kopana gira, gira, gira.
Zara to ci jebnę.
No i co?
Co sądzisz o pustych trybunach? Koniec Fame. Nie było pustych trybun. Było dużo ludzi na trybunach. Po prostu niektóre miejsca było, że na przykład było 10 miejsc wolnych, ale ogólnie praktycznie pełna hala tam była.
Ciocha na twarz czy coś?
Coś dostałem, coś dostałem, ale nie ważyły jakoś super te ciosy.
<clears throat>
To nie były ciosy, które mogłyby mnie wyłączyć, ale fajne takie no otrzeźwienie, żeby mnie nie poniosło, żeby niepotrzebnie nie wchodzić w jakieś głupie wymiany. Przepraszam, ale piłem piwko już.
Na zdrowie.
<laughs>
Zasłużone, stary.
No, ale we frikach te 8 kilo no niekoniecznie robi różnicę i dałem przykład, że młody może
O, czy ty to sama przygotowałaś? O, wow. Jajeczko, ja PD.
niezależnie od wyniku, według bookmacherów byłem stracony. Może niekoniecznie stracony, ale na gorszej pozycji.
Wygrałeś mi kupon.
Wygrałem ci kupon?
No.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
Także słuchajcie,
Dobry kursik był na mnie.
1,88 ja złapałem. No.
Aha, no to git.
Także wiesz, także tam dobrze, ale mi się wydaje, że też Wojtek przestraszony był trochę.
Był trochę, było widać już od media treningu, już było widać, próbował ukrywać ten stres.
No nie?
Nie dziwię się, strasznie dużo chłopak ma na głowie, strasznie mocno go ten internet zajeżdża, on nie umie sobie z tym radzić. Naprawdę, to jest mega sympatyczny gościu. Życzę mu jak najlepiej, szczerze. Życzę mu jak najlepiej, naprawdę super fajny człowiek. Zasługuje na dużo, na spokój ducha przede wszystkim.
Tak, ja to samo życzę Wojtkowi, żeby właśnie trochę uspokoił głowę, ogarnął to wszystko, bo ja widzę, ile go to kosztuje.
Tak. Wojtuś, do psychologa, ja nie ukrywam, ja sobie teraz też po walce idę do swojego pogadać, mnie też pewne sprawy prywatne duszą, to nie jest żaden wstyd. Przepracować sobie swoje problemy i pamiętaj, Wojtek, głowa do góry, niech se gadają, Gadają ludzie, którzy mają nudne życie.
Prawda, prawda. Ci, co najwięcej pierdolą, to pierdolą dlatego, bo sami mają, kurwa, nic nie mają. W sensie nic nie mają tak, że żyją czyimś życiem, kurwa.
A my sobie lecimy dalej.
Tak, i tak trzeba, i trzeba mieć takie podejście, bo bez sensu się samemu zarzynać, a ja naprawdę widzę, był raz u nas Wojtek we Freak Show, stary, nie?
Hejtujesz, zazdrościsz.
I ja widziałem w nim, ile go to wszystko kosztuje.
Czy ja byłem kiedyś u psychologa? Byłem.
Także Wojtek, trzymaj się. Tuszol, dzisiaj dodawałeś storkę, że nie ma z tobą chłopaków, bandury Dzinolda, ale wszyscy przyjechali.
Tak, to dla Beki. Tak, to dla Beki, bo ja wiedziałem, że oni są w trasie, a część ekipy już wcześniej przyjechała i po prostu chciałem wbić szpilę taką, nie? I też trochę podjudzić widzów, którzy gdzieś tam właśnie na przykład po wywiadzie Kaniowskiego, nie będę komentował go w ogóle, gdzieś tam też próbowali tam gadać, o tacy przyjaciele, a nie przyjechali, nie? Ludzie, to co widzicie w internecie, to jest w internecie. My naprawdę jesteśmy tak zgrani.
Prawda, to, że ja udaję przed wami, że was mega lubię, to też jest tylko fake.
Każdemu influencerowi, czy nawet zwykłemu człowiekowi życzę, żeby miał takie wsparcie w przyjaciołach, w znajomych, jak ja mam, bo tego nie da się opisać.
Ale wy tak PR-ową gadkę wpierdalacie, jak ja tego bajla właśnie jebałem.
Tak jest, że tylko ktoś coś wyczai, nie wiem, że ktoś mruknął, no nie, i już szukają
Tak, internet kłamie, internet kłamie, internet kłamie tak samo jak telewizja i to tak zawsze będzie.
Tuszol, to jakie plany teraz? Sezon się zaczyna. Bite, znaczy już się trochę pobiłeś, teraz chyba czas wyjąć wędkę, co? I połowić.
Dokładnie, dokładnie. Teraz do domku, odpocząć sobie tydzień, coś tam postreamować, przygotować się do sezonu. No i zabieram się za łowienie. W maju już startuję w zawodach Moran Cup na Powidzu. Teraz 14 kwietnia jadę na Litwę do siedziby Humminbirda. Będę zakładał nową elektronikę do łódki oraz silnik spalinowy. Przy okazji sobie skoczę na łososie na Litwie, na rzece, także no już się dzieje, dzieje się.
Dzieje się, dzieje się.
Pracowity rok mnie czeka, dużo kontentu na kanale wędkarskim, także serdecznie zapraszam do siebie. Sorry za reklamę, ale <laughs> no.
Nie no, stary, śmiał, przecież to jest, wiesz, to jest ten symbioza.
I obiecane rybki zabiorę cię.
Tak?
Obiecałem, zabiorę cię.
Dobra, z chęcią.
Mam trochę dużą listę, ale wezmę cię.
Ja z chęcią wpadnę kiedyś.
Wezmę cię i obrócimy rolę, to ja będę ciebie przepytywał.
Dobra, spoko, spoko, spoko.
No.
Jakieś tam ten... Co z tym freak fightami, stary?
Koniec. To był last dance, to był last dance.
Koniec?
Cześć, Chris.
Koniec, koniec. Fajne przeżycie, 2-0. Sprawdziłem się w K1, sprawdziłem się w MMA. Dałem fajną, mam nadzieję, że dałem fajną widowiskową walkę, ciekawą. O to chodziło.
Turski będzie smutny.
Sorry, sorry.
No.
Ale pomimo tego, że te freak fighty mnie nie stresują, no to jednak dużo kosztują. Przygotowania, fajna zabawa, fajnie przeżyć, naprawdę. Ale dajmy już sobie spokój.
Tuszol, to co, gratulacje dla ciebie, gratulacje też dla Kuby Wikłacza, bo widać było dzisiaj naprawdę to, że to robiliście, że trenowaliście.
Ogromne wsparcie. Naprawdę, Kubuś, Kubuś, naprawdę kocham cię. Jesteś przezajebistym człowiekiem.
Tak, no i co, fajnie, skoro to Last Dance, no to pewnie jeden z ostatnich wywiadów. Dziękuję ci. Miło było poznać, wydaje się też spoko mordą prywatnie. Powodzonka mordo.
Dziękuję bardzo.
Trzymaj się.
Na razie, cześć.
O, jaki wzruszony Jakubek. Zmęczony. Ty, ale powiem ci, ty masz zdarty głos, ale zdarty głos to miał dopiero Bandura. On nie mógł słowa powiedzieć.
Ale nie, bo to było tak, ja generalnie zdarłem głos gdzieś po 30 sekundach.
The Champions League.
Później darłem się do Bandury. Bandura tak się darł, że nie wiem, po minucie, półtorej on zdarł głos i wtedy musieliśmy dla Babela krzyczeć, co ma krzyczeć i wtedy on krzyczał. I generalnie mało brakowało, żeby trzeba było krzyczeć dla Dzinolda, żeby z pierwszego rzędu krzyczał.
Generalnie to...
A powiedz,
Co?
Żeby trzeba było krzyczeć dla Dzinolda, żeby z pierwszego rzędu krzyczał.
denerwujesz się bardziej właśnie w narożniku, tak jak będąc, bo nie jest to dla ciebie takie stałe doświadczenie, chociaż jeździsz, pomagasz chłopakom z Czerwonego Smoka, natomiast denerwujesz się bardziej niż swoimi pojedynkami, jak już rywalizujesz, bo dzisiaj ten spokój było widać u Tuszola, że on nie panikuje w tych nawet kryzysowych momentach, tylko robi swoje, a u was po prostu euforia po każdej stykowej akcji.
No, o wiele bardziej. No, człowiek wkłada serducho i gdzieś tam myślę, że to jest... Ja się czuję bardzo dobrze w klatce, a tu jest zależne coś nie od ciebie.
Nie od ciebie.
Jakby najważniejszy jest ten zawodnik w klatce, więc te emocje są takie, że masakra. Naprawdę, kurde, bardzo mocno w sercu mam Tuszola, żeby on wygrał i mega poświęciłem, kurde, ten głos i wszystko i tak mi zależało po prostu, że te emocje były niesamowite, ale tego mi brakowało.
Ale patrz, martwiliśmy się o parterek. Ja nie wiedziałem, jak w tym parterze będzie Tuszol wyglądał. Ty mówisz, że idzie to całkiem nieźle. Balacha była blisko, bo tam dosłownie 5 sekund i by było po robocie, nawet może dwie, bo było blisko przeciągnięcia, natomiast usłyszał Wojtek ten stukot i po prostu przeciągnął, ile się tylko dało, wytrzymał, chociaż chyba tam chrupało coś w tym łokciu, ale z drugiej strony gdzieś była okazja do zapięcia na przykład Matala oduszenia za pleców i gdzieś tę pozycję Łukasz oddawał.
No.
To jak ty oceniasz w ogóle ten występ i ten parter przede wszystkim? Bo wiadomo, że ty jesteś ekspertem. No, liczyliśmy na to jumpy guillotine, natomiast no dzisiaj nie była podjętej takiej próby.
Słuchaj, trening parteru on może miał z dwa, trzy razy może przed tym, jak zaczęliśmy przygotowania, a przygotowania zaczęliśmy 3 tygodnie przed walką.
No.
Więc ile tego parteru można złapać? No na pewno tyle nie Tuszol. Tuszol naprawdę ma dar do tego, żeby to szybko kumać, łapać.
Kocham cię. Kocham cię.
I rozmawialiśmy, żeby to zrobić na spokojnie, żeby nie ryzykować tymi poddaniami i ruszył w końcówce bardzo mądrze i przełamał Wojtka, a ogromny szacun dla Wojtka, bo jest skurczybyk.
Słodka jesteś.
Wiedzieliśmy, że go przełamiemy, ale kurde, twardy jak nie wiem co.
Cicho, cicho, bo idzie, cicho, cicho, bo idzie. Zza pleców się nie boję, bo dzisiaj nie poddawałeś.
Nie mam już sił, zmęczony jestem. To jest na żywo?
Siadaj, to sobie siądź. Siądź sobie.
A to jest na żywo?
Tak, jesteśmy na żywo, siądź sobie. Jak już jesteście razem, to pogadamy.
Przyjacielu Kuby Wikłacza, już oficjalnie przyjacielu Kuby Wikłacza. Chwalił, że łapiesz szybko ten parter. No dzisiaj ta balaszka prawie weszła, duszenie za pleców trochę gorzej, ale nie było źle.
No zabrakło trochę doświadczenia, takiego obycia w walce, ale gdzieś tam no, trochę było tej chłodnej głowy wystarczająco, żeby myśleć o tym, co mogę robić. Ogromna zasługa tego pana, wszystkiego mnie nauczył. Myślę, że gdybyśmy mieli pełny okres przygotowania, to by to wyglądało jeszcze lepiej. Ale Wojtek naprawdę charakter pokazał.
Vlog z walki Tuszola za tydzień w niedzielę.
Ręka była wygięta, może jakbym lepiej dopiął tą balachę, to by albo by ręka strzeliła, albo by odklepał, ale myślę, że wystarczająco mu naruszyłem, że potem ją czuł cały czas i pewnie jutro będzie go bolała.